Typy premium, czwarty dzień z rzędu, całkowicie na zielono. Pojawiły się oczywiście kolejne dwa artykuły, jeden film edukacyjny, o tym za chwilę. Przejdźmy sobie do typów premium, zobaczmy wczoraj, wczoraj graliśmy, o ile dobrze pamiętam, cztery typy, wszystkie na zielono. Przedwczoraj też yy, cztery typy, też na zielono. Trzy dni, trzeci dzień z rzędu. Dzisiaj mamy kolejną porcję typów premium. Zapraszam na tipsteredu kropka p l. Co pojawiło się jeszcze oprócz typów? Oprócz typów pojawił się również kolejny materiał edukacyjny dla wszystkich, którzy chcą wejść na wyższy poziom bukmacherki w dostęp w zakładce Twoje materiały. Film jest dostępny dla wszystkich, nie trzeba mieć żadnego dostępu do żadnego z pakietów, jest to jeden z filmów darmowych. Kolejny film w przygotowaniu, kolejny z cyklu, ten jest na temat tego, jak ważna jest psychologia i strategia w bukmacherce. Natomiast w przygotowaniu jest kolejny film, jak my dobieramy kupony. Tipster Edu, zaobserwuj po więcej.